Cześć wszystkim, z tej strony Jacek. Dzisiaj ze mną jest... Przywitaj się.
Ból, ból. A, Olek, tak, jasne.
Olek. Dobra. Teraz się nagrywa? Jest, nagrywa, proszę państwa. Dobra.
Teraz
Zmieniło się mnóstwo. Olek ma 99 śmierci nadal. Czyli nie zabiłem go pomiędzy odcinkami.
Magma Cube! Zabić! Zabić! Ale wielki. Au!
<laughs> Pająk się sam zabił.
Magma Cube! To był zamach! Auć!
Patrzcie, zrobiłem sobie ekspiarkę.
Ahu, baby!
Zrobiłem sobie ekspiarkę. Tak, to jest dobry pomysł.
Au!
Tam się wchodziło, a tam się potki rzucało. A teraz mam lepszy pomysł, patrzcie. No świetny zgon! Czego nie przeze mnie? Zaatakować pigmeny.
Nie, nie, pigmeny!
Patrzcie. Tu klika się. Dobra.
To było gorsze! To był Magma Cube.
Patrzcie, te debile mnie chcą atakować.
<clears throat>
Dobra, patrzcie teraz.
Patrz, jaką miałem chrypkę.
Patrzcie, klikam tu. I tam spada miksturka. Jeszcze raz. No już, już, tak ci nikt nie kocha, pogódź się. Dobra. To co, bijemy.
Patrz, te małe skurczybyki mogą mnie zabić, tak?
Patrzcie, tu się expi dosyć fajnie.
Ty patrz, te małe magma cube mogą mnie zabić.
Małe nie powinny.
No to ma życie moje pancerne gówno.
No bo to oklepiesz to...
A, i chyba jeden magma cube ten pofrunął do nas na świat. <laughs>
Chyba tutaj takiego... Nie może pofrunąć do nas na świat.
No to pofrunął wielki. Tam do tego pokoju. Czekaj, jakby go było można nazwać? Czekaj.
Pokój teleportingu.
Nie, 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 czekaj.
Rumuński, nie!
Nie, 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 nie.
Pokój graniczny, bo tam przechodzą te.
Nie, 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 to jakoś fajnie się nazywa, czekaj. Sterylizacja. Tak, tak, tak. Sterylizacja.
Kwarantanna.
<laughs> Kwarantanna, o. Znaczy sterylizacja to jest
Patrzcie.
wiem, że w Dead Space'ie było sterylizacja.
Bawimy się dzisiaj alchemią, czyli tak, instant health.
A ja się bawię czym innym. <laughs>
Instant health się robi, patrzcie teraz poradnik, jak zrobić instant health 2.
Jezu. Tyle to ja nawet umiem.
W nowej wersji 1.6.2 i nowsze.
Też umiem.
Neterowa brodawka najpierw.
Też umiem.
Dajemy wodę. Neterową brodawkę, powstaje klarowna mikstura.
Później oko gasta, później oko.
Później dajemy... No i właśnie Olek się nie zna. Później dajemy Glistering Melon, czyli nasz lśniący arbuz.
Nie. A, no to co dobra.
Wychodzi nam do picia natychmiastowe leczenie 1. Następnie dajemy do...
Ale za co?
Co?
Następnie dajemy sobie jasnopył i tutaj wkładamy sobie te na Instant Health jedynki. Jasnopył wzmacnia działanie mikstury w przypadku innych też, więc powstaje nam Instant Health 2. Potem proch, jak połączymy proch z Instant Health 2, powstanie nam no, z creepera.
A jaki to proch? A jaki to proch? Alfa czy coś jeszcze lepszego?
Powstanie nam wtedy miksturka do rzucania. Więc teraz zrobimy na przykład na
Ale ja się serio pytam, jaki proch? Alfa czy co?
z creepera, już ci odpowiedziałem. Teraz patrzcie, zrobimy teraz automatyczne
A, myślałem, że zmielony obsydian. Właśnie, dawaj, wciągam zmielony obsydian nosem. <laughs>
robimy teraz sobie miksturkę na obrażenia. Możecie, ja to będę robił, a wy sobie jak potem będziecie chcieli, to sobie wejdziecie na ten filmik, sprawdzicie, jak to zrobić.
A ja se zaśpiewam. <laughs> Patologia.
Dobra. Tu już jak widzimy zrobiła się klarowna mikstura. Następnie wrzucamy oko pająka. Mam nadzieję, że nie pomyliłem.
A ja se zaśpiewam.
No, pająka, pająka to jest.
Pomyliłeś.
Czekajcie, bo wyrzuciłem.
A nie powinno być klarowane, to...
Już jest klarowna.
Ale nie, znaczy ten, nie powinno być ten, wiesz, że wygwałtane.
Co, Glistering Melon dodać?
Nie, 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 to... No taka tam jak mam na dole, to...
Sfermentowane?
Tak, sfermentowane.
Nie, teraz patrzcie, nam daje truciznę na pół minuty. Dajemy sfermentowane oko pająka.
O, skrzynka tam jest, wygrałeś już, tak? Pewnie co najmniej 3 razy. Ale strzela dzikus, no, daj łuk.
Patrz, teraz sfermentowane oko pająka po wsadzeniu.
Och, prawie walnąłem pigmena.
Daje nam natychmiastowe obrażenia.
No kurde, pa, jaki gbur.
Dajemy jasnopył, który zwiększa działanie mikstury.
Nie chcesz się bawić, to nie. Łaski los.
Teraz tworzę poradnik.
Jest, zabiłem sama bycia.
Tworzę poradnik, cicho.
A pora tym sam zginąłem. A nie żyję.
O, jest to śmierć. I teraz patrzcie, tu jest już dwójka.
O nie.
No i teraz proch, wiadomo, prawie że to jest rzucana. Zobaczymy, czy to działa na creepery, czy to będzie... Bo jak na creepery, to będę musiał zrobić drugi dispenser na creepery. Takim gubienkiem.
Albo na razie zabijasz, tylko nie umarłeś, nie?
No tak. No szkielety, pająki na to... Nie. Na pająki nie wiem, czy to też to nie działa. I proszę, co nam wychodzi?
Gówno.
Natychmiastowe obrażenia 2. Mikstura krzywdy. Jeszcze przedtem sobie zenchantuję na 30.
Jak masz tak krzywdzić bezbronne, biedne stworzonka.
Właśnie, wiesz co obliczyłem?
Zmora stawonogów 4, no, słabo.
Wiesz co obliczyłem?
Co?
Że kamienny topór, nie siekiera, topór wojenny ma takie samo obrażenie jak kamienny miecz z sharpnessem jedynką.
No, z modyfikacji. No. Dobra, najpierw sobie wyczyścimy z tego.
I tarcze to jest troszkę taki źle zrobiony item, ale o modach później.
No. Działaj.
Co nie?
No.
O modach później.
Sprawdźmy, czy teraz będzie to...
Dwa kamienne...
Tak, na creepery to działa.
A co działa? Damage od razu, nie?
No.
Ale uleczenie umarłych chyba.
No tak, uleczenie umarłych, ale jak sobie wybijemy creepery...
Zabijać trochę innych koło creeperów, nie?
Baby,
Tak?
Chyba tylko jeszcze pająki mi się zdaje, że to ulecza.
everybody,
To na pająki?
Dobra. Dobra, teraz sobie wezmę. Sprawdzę, czy... Ciekawi mnie to, czy jak... Czy będzie to działało na pigmeny. Czy to pigmeny... To właśnie, ciekawe jakby rzucił na pigmeny miksturka, która by ich uleczyła.
To czekaj, ja się schowam.
Gdzie ty jesteś?
Auć.
Aha, tutaj nie. Bo ja chciałbym zobaczyć, czy jakby się rzuciła na pigmeny miksturkę, która je ulecza, no to czy one by zaczęły ciebie gonić, czy nie?
No, zgwałciłyby cię. One są nie umarły, więc powinien ten uleczyć, wiesz.
Znaczy nie.
Auć.
<laughs> O, za pomocą magii!
You son of a bitch! Miałem 10. level pedale.
Za pomocą magii Olek został zaciupany.
Taka to magia jak...
Kozie zęby.
Jak Jacek się zjebał.
Dobra, teraz może pokażę, jak zrobić... A czekajcie, bo to tak...
Jacek Kozwis.
To będzie taka specjalna tutaj... Dobra, to będzie dla Olusia specjalne, tylko czekaj, bo ja sobie kliknę.
Wali koń.
Już nieraz udało mi się rzucić miksturką zamiast nią nacisnąć na stół alchemiczny, to rzucić sobie nią.
Trzepaj se Johna.
To jest przerąbane, jak jeszcze tą obrażeniami.
Trzepnij se Johna.
Nie, jestem asertywny. Ech.
Trucizna lepsza, chociaż nie. No tak, bo wtedy tylko dobijasz, nie?
Dobra. Teraz sprawdzimy. Zrobimy teraz truciznę. Trochę neterowych, jasnopył.
Pionis. Jak to się mówi? Pioniset.
Bez sfermentowanego.
Jak to się mówi? Pioniset. Znaczy, jak to się mówi?
Ale co chcesz powiedzieć?
Trucizna, jak się to mówi?
Trucizna?
No. Pisze się pionised.
Pisces?
Pisces, nie wiem.
8, czekaj, to jest 8 razy 3 to jest 20, 24. Te.
Kurde, mam... Brakuje mi szkła. Ale piasku za to nie. A wam pokażę jeden trik. Jak to się robi u mnie, u nas w Bolesławcu.
<laughs> To się nazywa Too Many Item, baby.
Oh yeah. Nie, sklep w tym.
<laughs> Ja to zaraz zrobię, spokojnie. Ale ty nie będziesz mógł patrzeć, tylko to pokażesz widzom później. Nie martw się, nic nie wybuchnie.
Super, cieszę się.
Oh shit.
Kurde, żeby cię Blaze przynajmniej też trochę Blaze zabił, ale jak ja tam do nich do góry wparowałem, co nie? To wiesz.
No też.
Wiesz, że to tam się fajnie expi wtedy, bo ja tak pałeczki Blaze'ów zbierałem, co nie?
No.
Bo ekspiarkę tu mam lepszą swoją.
No teraz ja tam na żula. Na żulę. Coś do tych potionów.
No bo jak robię, to robię od razu dużo.
Których nawet nie używasz.
Trochę mi klatkuje grę. Dobra.
Jak myślisz, mam większe szanse w takiej otwartej walce z tymi idiotami?
Powiem ci, że tak. Bo wyskakujesz na nich, co nie? I po prostu bijesz, tylko musisz mieć zbroję.
Dzięki.
Taka uwaga tylko.
Dobra. Zaciukałem gnoja.
Bo ja mam lekką zbroję i mi to wystarcza.
Właśnie, szkoda, że taka złota zbroja, nie?
No.
Nie daje ci całkowitej ochrony na ogień, albo na przykład kolczuga na strzały. Bo kolczuga tak naprawdę to jest właśnie pan zbroja na strzały, ona właśnie zbiera.
Zbroja na strzały, tak.
Bo jak tak strzelisz takim zwyczajnym grotem, to nic się nie stanie, ale gdy strzelisz takim oczkowanym, czy takim zaokrąglonym, wtedy ogniwo pójdzie jedno. To może być źle.
Znaczy kolczuga była to zbroja lekka, tylko taka.
Kolczuga jest cięższa niż chyba niż ogólny ten właściwie pancerz.
Czekaj, bo ja złe rzeczy wsadzam.
I see you!
Kupa 5.
Nie głupi jesteś, Olek.
Olek jest całkowity.
Tak, słuchaj.
Dobra. Czekaj, co tu? Tak.
A tu na początku taki balkonik tylko, nie?
Gdzie?
Tutaj. O, wiem, na czym zrobię ekspiarkę.
1, 2, 3.
To będzie hardkorowe. Tylko muszę zrobić szybką ewakuację.
Chociaż nie, wystarczy tego drasnę tutaj. Paknę go tutaj. A, on mnie walnął dupą.
No.
<laughs> Ty, oni cię tu nie biją. <laughs> Ale wypas.
O, no a... Wiesz co,
Tu wodę! A nie, tak nie da się robić wody.
naprawdę byłbym taki głupi i bym zrobił tak, żeby mnie akurat bili. Ja bym chciał, żebym zrobić tak, żeby mnie bili, no to wiesz.
Uhu! Come on, baby! Come on, boy! Come on, boy!
Olek, wiesz, że da się
So I sexy so I sexy so I.
wiesz, że da się zrobić w netherze wodę?
No nie no, co ty, tato?
Da się tam dać.
Da się.
Nie no, weź się, tato.
Ogarnij się. Dobra, Oluś.
No ale przestań, tato.
Da się dać.
Mogę skorzystać z
O, tu jest osłabienie jeszcze, no to wiesz. Jeszcze mam dla ciebie osłabienie, jak chcesz.
Mhm.
Powiedz, powiedz, jak będziesz chciał.
I teraz daj, ja sobie wypiję.
Wiesz, ja mam dla ciebie ekwipunek, stary.
Dawaj! Dawaj, dawaj, jak będziemy tak kończyć, nie? Tak sobie ten. Pójdziemy na... Czerwone, to może wino, nie? Chociaż nie, no nie jesteśmy parą, aby pić wino. Masz coś białego? Nie, to masz coś zielonego. Czekaj, co tam... Ale serio, masz coś białego? To było martini.
Ja bym powiedział, że po prostu masz...
Shit, take cover!
To stare zawiasy.
A! Przynieś łuk, już!
Nie. Co ty tam żeś znalazł?
No tego gnoja!
A, gnojarki. No to ile to odbić, debilu?
Ty, pigmen mają mnie dość już. <laughs>
What?
Nie zmieniło mi się nowego łapka.
Come on, baby! Come on, boy! Come on! <laughs> Weź, stary, nie.
Ty! To trucizna jest taka krótka, stary. To możesz łapać.
Auć!
Ty! Coś się zrobiło?
No coś nie zrobiło.
Tu gnój.
Czekaj, czekaj, bo tu musisz pozałatać.
Każdy ziom zbiera złom.
No co za ja pierdolę.
Rozesrał się Olek już. Dzięki za expo, przyda mi się.
No Co za czop? Idź se sam se expi. Fagasie jeden.
Ty, nie widzę cię, ninja jesteś.
No i dobrze. No to pigmeny mnie widzą. <laughs>
Każdy ziom zbiera złom.
Każdy się nazywa się Olek.
No i zbiera złom.
Każdy się zbiera parówę?
O, zbierasz parówę, widzisz?
To ma 16 sekund tylko. Musiał jakoś...
O! Ło, cała sztaba!
Czekaj, poświęcę się.
O nie. Dwóch klientów biegnie.
Kto to idzie? Za kijem?
Dobra, wiecie co, czekajcie.
Króciutki odcinek, baby.
Króciutki odcinek, 15 minut. Żegnam się z wami, do usłyszenia na razie i...
Tak.